A taką był wielką gwiazdą. Miał furę szczęścia, że przygarnął go Bayern, potem woda sodowa uderzyła do głowy i myślał, że jest wielki i zwojuje świat, ale szybko nastąpiła brutalna weryfikacja i z bujania w obłokach spadł na piłkarskie dno. Te niezwykle ostre i bezkompromisowe słowa, które coraz częściej pojawiają się w przestrzeni internetowej jako komentarz do obecnej sytuacji Roberta Lewandowskiego, mogą wydawać się przesadzone i podyktowane jedynie niechęcią, ale czy w świetle najnowszych doniesień z rynku transferowego nie kryje się w nich ziarno gorzkiej prawdy o zmierzchu wielkiego mistrza, który musi zmierzyć się z brutalną rzeczywistością? Nici z wielkiego transferu Lewandowskiego stają się faktem, a gigant ogłosił decyzję, która może definitywnie przekreślić marzenia polskiego napastnika o jeszcze jednej wielkiej przygodzie w czołowej lidze Europy, innej niż hiszpańska czy niemiecka. Fala spekulacji o przyszłości klubowej Roberta Lewandowskiego dotąd głównie przybierała na sile, tworząc medialny szum, w którym gubiły się fakty, ale teraz nastąpił zwrot akcji, który jest jak uderzenie w mur. Wszystko wskazuje na to, że przed Polakiem z hukiem zamknął się jeden z najbardziej pożądanych i logicznych kierunków przeprowadzki, o którym marzyło wielu kibiców znad Wisły. AC Milan, legendarny klub z San Siro, zdecydował się na transfer innego napastnika, Niklasa Füllkruga, co dla Lewandowskiego może oznaczać koniec pewnych złudzeń. Sytuacja jest dynamiczna i niezwykle skomplikowana, a zegar tyka nieubłaganie, przypominając wszystkim zainteresowanym, że czas Roberta w wielkim futbolu powoli dobiega końca. Kontrakt Roberta Lewandowskiego z FC Barceloną wygaśnie wraz z zakończeniem bieżącego sezonu, co stawia go w sytuacji, w której musi podejmować decyzje kluczowe dla swojego dziedzictwa. Wśród możliwych pomysłów kapitana reprezentacji Polski na kontynuowanie kariery wciąż wymienia się pozostanie w Dumie Katalonii, co byłoby rozwiązaniem najbardziej stabilnym i sentymentalnym. Robert i jego rodzina pokochali życie w Hiszpanii, klimat, kulturę i atmosferę Barcelony, ale w tym równaniu jest jedna wielka niewiadoma, która spędza sen z powiek agentowi piłkarza, Piniemu Zahaviemu. Nie jest wcale pewne, czy FC Barcelona, borykająca się z wiecznymi problemami finansowymi i koniecznością odmładzania kadry, w ogóle zaproponuje przedłużenie kontraktu swojemu najlepiej opłacanemu weteranowi. Cisza w gabinetach na Camp Nou bywa czasami bardziej wymowna niż tysiąc słów, a brak konkretnych rozmów o nowej umowie sprawia, że Lewandowski musi mieć przygotowany plan B, a może nawet plan C. W razie definitywnego rozstania z FC Barceloną, Robert Lewandowski teoretycznie nie powinien narzekać na brak propozycji zawodowych, bo jego nazwisko wciąż jest marką globalną, która przyciąga sponsorów i kibiców. Mówi się na przykład coraz głośniej o amerykańskim Chicago Fire i kierunku MLS, który wydaje się naturalną przystanią dla gwiazd na emeryturze, oferującą wielkie pieniądze i nieco mniejszą presję sportową. Jednak ambicja Roberta, o której krążą legendy, kazała mu patrzeć w stronę Europy. Do niedawna szeroko komentowana była wizja spektakularnego transferu piłkarza do AC Milanu.
Serie A to liga specyficzna, taktyczna, ale przede wszystkim niezwykle łaskawa dla weteranów. To liga, w której potrafią błyszczeć formą doświadczeni napastnicy, tacy jak Olivier Giroud czy Zlatan Ibrahimowicz, którzy przeżywali tam swoją drugą, a nawet trzecią młodość. A Lewandowski ma już 37 lat i wydawał się być wręcz idealnym, skrojonym na miarę kandydatem dla Rossonerich, którzy szukali kogoś, kto wejdzie do szatni i od razu da jakość. Wizja Roberta w czerwono-czarnej koszulce na San Siro działała na wyobraźnię. Milan to wielka marka, historia, styl i prestiż, który pasowałby do Lewandowskiego. Jednak rzeczywistość okazała się brutalna i pozbawiona sentymentów. AC Milan postawił jednak oficjalnie na transfer innego napastnika w zimowym oknie transferowym, co może zamknąć temat zakontraktowania Roberta Lewandowskiego raz na zawsze. Włosi nie chcieli czekać do lata, nie chcieli brać udziału w licytacji szejkami czy Amerykanami. Potrzebowali napastnika tu i teraz. W piątek Milan potwierdził transfer niemieckiego napastnika Niklasa Füllkruga, co było wiadomością dnia na Półwyspie Apenińskim i zimnym prysznicem dla otoczenia Lewandowskiego. 32-letni reprezentant Niemiec został wypożyczony z West Hamu United z opcją wykupu po zakończeniu sezonu, co jest ruchem bezpiecznym i przemyślanym ekonomicznie. Włoski klub ogłosił, że Füllkrug będzie występował w Mediolanie z numerem 9, a to przecież także ulubiony numer Roberta Lewandowskiego, co ma wymiar symboliczny. Dziewiątka w Milanie jest już zajęta, miejsce w ataku jest obsadzone, a drzwi, które wydawały się uchylone, zostały zatrzaśnięte z hukiem. Kim jest człowiek, który zablokował Lewandowskiego? 32-letni Füllkrug to doświadczony zawodnik, solidny rzemieślnik, który wychował się w Akademii Werderu Brema, a później grał m.in. w Borussii Dortmund, gdzie dał się poznać jako skuteczny egzekutor. Z ojczyzny przeniósł się do Premier League, w której przeżywał trudniejszy czas i nie do końca odnalazł się w fizycznej walce na angielskich boiskach w barwach West Hamu. Pomocną dłoń do zawodnika wyciągnął jednak Milan, widząc w nim potencjał na bycie liderem ataku, a ten może odpłacić się za zaufanie golami, których zespół z Lombardii potrzebuje jak tlenu. Decyzja Milanu o postawieniu na Niemca, a nie czekaniu na Polaka, pokazuje zmianę strategii. Włosi wybrali opcję tańszą, dostępną od ręki i młodszą o 5 lat, co w perspektywie budowania zespołu ma niebagatelne znaczenie. Lewandowski ze swoimi wymaganiami finansowymi i wiekiem stał się w tym zestawieniu opcją zbyt ryzykowną. Milan skupia się w tym sezonie na powrocie do Ligi Mistrzów i walce o najwyższe cele krajowe. Aktualnie zespół prowadzony przez charyzmatycznego Massimiliano Allegrego jest wiceliderem Serie A, niepozbawionym szans na zdobycie upragnionego Scudetto. W takim wyścigu nie ma miejsca na błędy i sentymenty. Każdy punkt jest na wagę złota, a do ich zdobywania potrzebny jest napastnik w pełni sił, gotowy do gry od zaraz. Od ewentualnego awansu do Champions League może zależeć skala inwestycji na letnie okno transferowe, ale wtedy kadra może być już zamknięta.
Warto też zauważyć, że Rossoneri nie boją się stawiać na doświadczenie, co potwierdza fakt, że przed aktualnym sezonem zdecydowali się na zakontraktowanie m.in. Luki Modricia, kolejnej legendy futbolu. To pokazuje, że Lewandowski pasowałby do tej koncepcji drużyny mistrzów, ale timing okazał się jego wrogiem. Milan potrzebował ruchu zimą, a Robert jest uwiązany kontraktem z Barceloną do lata. To właśnie te pół roku różnicy zadecydowało o tym, że Füllkrug, a nie Lewandowski, będzie strzelał gole na San Siro. Dla Roberta Lewandowskiego ta sytuacja jest wyraźnym sygnałem ostrzegawczym. Rynek transferowy w Europie kurczy się dla niego w zastraszającym tempie. Czołowe kluby mają już obsadzone pozycje numer 9 albo szukają młodych, perspektywicznych talentów, na których można zarobić w przyszłości. Opcja włoska, która była planem awaryjnym i marzeniem o pięknej emeryturze w słońcu Italii, właśnie wyparowała. Co pozostaje? Walka o pozostanie w Barcelonie, która może wiązać się z koniecznością drastycznej obniżki pensji i akceptacją roli rezerwowego, albo wyjazd poza stary kontynent. Chicago Fire i MLS czekają z otwartymi ramionami i walizkami pełnymi dolarów, ale czy to zaspokoi sportową ambicję człowieka, który jeszcze niedawno był najlepszym piłkarzem świata? A może Arabia Saudyjska i petrodolary szejków staną się jedyną alternatywą? Brutalna weryfikacja, o której wspominał krytyczny komentarz na początku, staje się faktem nie tyle sportowym, co rynkowym. Lewandowski wciąż potrafi strzelać gole, wciąż ma instynkt killera, ale w gabinetach prezesów wielkich klubów patrzą w tabelki Excela, a tam wiek 37 lat świeci się na czerwono. Decyzja Milanu o sięgnięciu po Füllkruga to pragmatyzm w czystej postaci. Wybrali gracza, który był dostępny na wypożyczenie, który ma coś do udowodnienia i który nie zrujnuje budżetu płacowego. Lewandowski to luksus, na który coraz mniej klubów w Europie chce sobie pozwolić. To może być gorzka pigułka do przełknięcia dla naszego mistrza, który przyzwyczaił się, że to on dyktuje warunki. Teraz role się odwróciły. To kluby decydują, czy chcą Lewandowskiego, a jak widać na przykładzie Milanu, odpowiedź coraz częściej brzmi nie, dziękujemy, mamy inne plany. Czy to oznacza definitywny koniec Lewandowskiego na absolutnym topie? Niekoniecznie. Barcelona wciąż jest w grze, a futbol bywa nieprzewidywalny. Kontuzje, zmiany trenerów, nagłe zwroty akcji to wszystko jest częścią tej gry. Ale z każdym takim ruchem jak ten Milanu, pole manewru się zawęża. Niklas Füllkrug, solidny, ale nigdy niewybitny napastnik, zajął miejsce, które w idealnym scenariuszu miało należeć do Roberta. To symboliczne przekazanie pałeczki, gdzie użyteczność i dostępność wygrywają z nazwiskiem i legendą. Lewandowski musi teraz bardzo uważnie planować swoje kolejne kroki. Jeśli Barcelona nie przedłuży umowy, a drzwi do Włoch są zamknięte, amerykański sen może stać się koniecznością, a nie wyborem. I choć dla wielu kibiców będzie to smutny koniec wielkiej ery, to taka jest kolej rzeczy w sporcie zawodowym.
Nikt nie jest wieczny, nawet ktoś, kto przez lata wydawał się maszyną nie do zniszczenia. Przyszłość Roberta Lewandowskiego rysuje się teraz w barwach niepewności. Decyzja AC Milanu to fakt, z którym trzeba się pogodzić. Füllkrug z dziewiątką na plecach będzie walczył o Scudetto, a Lewandowski musi walczyć o swoją przyszłość w Katalonii lub pakować walizki za ocean. Czy woda sodowa rzeczywiście uderzyła mu do głowy, jak sugerują hejterzy, czy może po prostu czas jest jedynym rywalem, którego nie da się okiwać? Odpowiedź na to pytanie przyniosą najbliższe miesiące, ale jedno jest pewne: wielki transfer, o którym spekulowano, właśnie przeszedł Robertowi koło nosa, a gigant z Mediolanu wybrał inną drogę, zostawiając polskiego snajpera na rozdrożu kariery. A jakie jest wasze zdanie na temat decyzji Milanu? Czy uważacie, że Włosi popełnili błąd, stawiając na Füllkruga zamiast poczekać na Lewandowskiego, czy może to racjonalny ruch, który obnaża obecną pozycję Roberta na rynku? Czy waszym zdaniem to ostateczny dowód na to, że czas wielkich europejskich transferów dla Polaka już minął i powinien on skupić się na kierunku amerykańskim lub arabskim? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji i jak oceniacie szansę Lewego na pozostanie w Barcelonie w świetle tych wydarzeń. Jeśli ten materiał Was zainteresował, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie go dalej i subskrybujcie kanał, by być na bieżąco z najważniejszymi informacjami ze świata futbolu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!